Witam Was na kanale Maja w Matmie. Dzisiaj zajmiemy się mnożeniem i dzieleniem potęg o tych samych podstawach. Zobaczcie, co dla Was przygotowałam. Na początek przypomnimy sobie wzór na mnożenie potęg o tych samych podstawach, więc a do potęgi x razy a do potęgi y to będzie a do potęgi x plus y, czyli podstawę przepisujemy, a potęgi dodajemy. Czyli 2 do potęgi trzeciej razy 2 do potęgi czwartej to będzie 2 do potęgi 3 plus 4 równa się 2 do potęgi siódmej. 4 do potęgi piątej razy 4 do potęgi trzeciej to będzie 4 do potęgi ósmej. 6 do potęgi drugiej razy 6 do potęgi trzeciej to będzie 6 do potęgi 2 plus 3 równa się 6 do potęgi piątej. 1 trzecia do potęgi drugiej razy 1 trzecia do potęgi piątej. Jeśli w podstawie jest ułamek, to po prostu tą podstawę przepisujemy w formie ułamka, czyli 1 trzecia do potęgi i potęgi dodajemy 2 plus 5 równa się 1 trzecia do potęgi siódmej. 3 czwarte do potęgi czwartej razy 3 czwarte do potęgi drugiej to będzie 3 czwarte do potęgi 4 plus 2, czyli to się równa 3 czwarte do potęgi szóstej. 0,25 do potęgi trzeciej razy 0,25 do potęgi drugiej to będzie 0,25 do potęgi 3 plus 2, to się równa 0,25 do potęgi piątej. 1,35 do potęgi drugiej razy 1,35 do potęgi trzeciej to będzie 1,35 do potęgi 2 plus 3, a to się równa 1,35 do potęgi piątej. Minus 1 trzecia do potęgi drugiej razy minus 1 trzecia do potęgi piątej, to tu też podstawę przepiszemy, a podstawą jest minus 1 trzecia, a potęgi dodamy, czyli 2 plus 5, czyli to się równa minus 1 trzecia do potęgi siódmej. Minus 3 czwarte do potęgi czwartej razy minus 3 czwarte do potęgi drugiej to będzie minus 3 czwarte do potęgi 4 plus 2, a to się równa minus 3 czwarte do potęgi szóstej.
Minus 0,25 do potęgi trzeciej razy minus 0,25 do potęgi drugiej, no to tu podstawą jest minus 0,25. No i potęgi dodamy, czyli 3 plus 2 równa się minus 0,25 do potęgi piątej. Minus 1,35 do potęgi drugiej razy minus 0,35 do potęgi piątej, to tak jak w przykładzie wyżej, to będzie minus 1,35 do potęgi 2 plus 5, czyli to się równa minus 1,35 do potęgi siódmej. No to mam nadzieję, że na tych przykładach przećwiczyliście sobie już mnożenie potęg o tych samych podstawach. To teraz przejdziemy do dzielenia. Czyli na początek przypominamy sobie wzór a do potęgi x dzielone a na a do potęgi y równa się a do potęgi x minus y, czyli przy dzieleniu potęg o tych samych podstawach podstawę przepisujemy, a potęgi odejmujemy. No to jedziemy z przykładami. 2 do potęgi szóstej dzielone na 2 do potęgi trzeciej to będzie 2 do potęgi 6 minus 3, czyli równa się 6 do potęgi trzeciej. 4 do potęgi piątej dzielone na 4 do potęgi trzeciej to będzie 4 do potęgi 5 minus 3, to się równa 4 do potęgi drugiej. 6 do potęgi czwartej dzielone na 6 do potęgi drugiej będzie to 6 do potęgi drugiej. 1 trzecia do potęgi piątej dzielone na 1 trzecia do potęgi drugiej to będzie 1 trzecia do potęgi trzeciej. 3 czwarte do potęgi czwartej dzielone na 3 czwarte do potęgi drugiej to będzie 3 czwarte do potęgi drugiej. 0,25 do potęgi siódmej dzielone na 0,25 do potęgi drugiej to będzie 0,25 do potęgi piątej. 1,35 do potęgi piątej dzielone na 1,35 do potęgi drugiej to będzie 1,35 do potęgi trzeciej. Bo 5 minus 2, no to wiadomo 3. Minus 1 trzecia do potęgi piątej dzielone na minus 1 trzecia do potęgi drugiej to będzie minus 1 trzecia do potęgi 5 minus 2, a to się równa minus 1 trzecia do potęgi trzeciej.
No i minus 3 czwarte do potęgi szóstej dzielone na minus 3 czwarte do potęgi trzeciej to będzie minus 3 czwarte jest w podstawie, czyli przepisujemy i 6 minus 3 równa się minus 3 czwarte do potęgi trzeciej. I ostatni przykład, minus 1,35 do potęgi piątej dzielone na minus 1,35 do potęgi drugiej, no to minus 1,35 jest w podstawie, przepisujemy podstawę, a potęgi odejmujemy, czyli to się równa minus 1,35 do potęgi trzeciej. To tyle na dziś. Zapraszam na następną lekcję.